Czyż nie wiecie, żeście świątynią Boga i że Duch Boży mieszka w was? Drodzy uczestnicy tej szczególnie ważnej, podkreśloną wieloma elementami liturgii uroczystości, jaką jest rocznica konsekracji Kościoła Katedralnego, współbracia w kapłaństwie, księże Henryku, proboszczu tej koszalińskiej katedry wraz ze swoimi współpracownikami i jako dziekan wraz ze współbraćmi dekanatu koszalińskiego, przedstawiciele urzędów i instytucji naszej diecezji, księże kanclerzu, księże rektorze, osoby życia konsekrowanego, drodzy klerycy, łączący się z nami za pośrednictwem dobrych mediów, siostry i bracia w Chrystusie Panu. Uroczystość rocznicy konsekracji, poświęcenia Kościoła katedralnego zawiera w sobie wiele bardzo istotnych wątków. Tą wielość i ważność dzisiejszej uroczystości podkreśla bogata liturgia, wzniosły śpiew, także zapalone przy zacheuszkach migoczące świece, przypominające o obrzędzie namaszczenia ołtarza i ścian tej świątyni. Do tego przywołujemy bogactwo historii tego najstarszego, najważniejszego i najcenniejszego domu Bożego w Koszalinie i w naszej diecezji. Pochylamy się też nad bogactwem Bożego Słowa, które dzisiaj w szczególny sposób koncentruje naszą uwagę na tym, czym jest miejsce Bogu poświęcone, dom Boży i kim jest Kościół, a w nim każdy z nas. Spróbujmy więc nie tylko w duchu sprawiedliwości, ale też i z pragnienia pogłębienia naszego przeżywania tej dzisiejszej uroczystości przywołać to, co pisało i pisze historię tej przezacnej katedry. Może z bólem trzeba przywołać, jak chociażby to wydarzenie sprzed 2 lat, kiedy dokonano w pewnym sensie barbarzyńskiego wtargnięcia, albo to z lat 80., kiedy w innych okolicznościach, ale w tej samej intencji, powiedzmy to szczerze, wtargnęli tu zomowcy, by chroniących się, strajkujących robotników w ten sposób zaatakować.
Ale do tego przywołujemy bogatą historię, nade wszystko piękną, tym wszystkim, co działo się we wnętrzu nie tylko tej świątyni, ale we wnętrzu ludzi, którzy tutaj przybywali i ubogaceni darami sakramentów powracali w swoją codzienność, do swoich życiowych zadań. Kościół ten, co chcemy sobie przypomnieć, został wzniesiony w latach 1300-1033 w pierwotnym kształcie. Zatem budowano go nieco krócej niż tę świątynię, o której mowa dzisiaj w Księdze Królewskiej i do której nawiązują słowa Pana Jezusa. Jedne kościoły budowano krótko, szybko, w zawrotnym tempie, jak chociażby krążą opowieści wręcz legendarne o kościołach budowanych przez bohaterskich biskupów za systemu komunistycznego, które niekiedy nawet jednej nocy stawały i jawiły się ludzkim oczom o poranku. Były takie, które były budowane dziesięciolecia, a nawet stulecia. Sam miałem niebywały zaszczyt pracować w jednym kościele budowanym 136 lat, a w drugim budowanym i przebudowywanym przez lat 600, noszącym na sobie ślady bogactwa dziejów, rozwoju liturgii, a także życia religijnego, które się wokół tych świątyń koncentrowało. Tę historię tutaj, w tej świątyni zawartą, przywołujemy dzisiaj, także odwołując się do tego, co ona na sobie nosi jako ślad i też swoistego rodzaju ranę, by przywołać wybuch reformacji w 1517 roku, kiedy Kościół ten służy protestantom i w ten sposób jakby dźwiga brzemię, jarzmo chrześcijańskiego podziału. Pierwsze kazanie luterańskie tutaj wygłasza 16 lipca 1531 roku kaznodzieja Mikołaj Klein z Lubeki. Mają miejsce różne i intensywne restauracje tej świątyni na przestrzeni wieków. Między innymi w połowie wieku XIX, czy potem na początku wieku XX. Ale my cieszymy się dzisiaj tą, która została przeprowadzona w ostatnich latach, która sprawia, że ta świątynia po różnorakich, skomplikowanych dziejach, także działaniu czasu, służy nam w swym pięknie i w tym wszystkim, co jeszcze bardziej umożliwia nam przeżywanie godne Bożej służby.
Trzeba przywołać dla potrzeb dzisiejszej liturgii tę historię najnowszą, o której wspomniał ksiądz proboszcz. Istotne zmiany po czterowiekowym służeniu wspólnocie protestanckiej następują po zakończeniu II wojny światowej, kiedy w roku 1945 przybywają tutaj Franciszkanie. 17 czerwca tego roku zostaje odprawiona po 4 wiekach pierwsza msza katolicka właśnie przez Franciszkanów, którzy od tego czasu opiekują się parafią przez niemal 30 lat. Przypomina nam o tym skromnie i pokornie, jak na Franciszkanów przystało, napis umieszczony na tej ołtarzowej belce, ale z drugiej strony widniejący li tylko oczom koncelebransów. W roku 1945 czy 1945 poświęcili Franciszkanie tę świątynię, przywracając ją do kultu katolickiego. O wcześniejszej konsekracji tej związanej z wzniesieniem jej i zakończeniem budowy nie mamy adnotacji, ale z pewnością miała miejsce, bowiem pieczołowicie takich rytów pilnowano. My dzisiaj odwołujemy się do tej, której dokonał biskup kardynał nominat Ignacy Jeż. Jak wspomniał o tym na początku we wprowadzeniu ksiądz proboszcz, gdy w 1983 roku, 39 lat temu, katedra ta, ten kościół ten stał się katedrą i stał się centrum życia religijnego nowo powstałej diecezji. Diecezja powstała w roku 1972, a więc łatwo obliczyć, że trzeba było 11 lat, by można było cieszyć się tym kościołem. A przywołanie chociażby przywrócenia do kultu dopiero w roku 1984 konkatedralnej Bazyliki w Kołobrzegu pokazuje li tylko, jak były to trudne i długotrwałe procesy przywołujące dramatycznego ducha tych powojennych czasów i skomplikowanej historii tych ziem. Ponieważ mówimy o świątyni, o tym, co zostało zbudowane z kamieni, co nosi znamię kunsztu i geniuszu ludzkich rąk, umysłu i serca, sztuki, mówimy też o tym, co stanowi geniusz ludzkiej historii z jej wzlotami i trudnymi historycznymi meandrami.
Odnosimy to wszystko do bogactwa dzisiejszej liturgii słowa. Wpierw odczytana lektura fragmentu pierwszej Księgi Królewskiej ukierunkowuje bardzo jasno naszą modlitwę na Boga, podkreślając, że On jest fundamentem świątyni, fundamentem domu Bożego. I kierując nasze myśli ku Bogu, jeszcze bardziej podkreśla z jednej strony wagę, potrzebę świątyni, o którą tak bardzo zabiegali członkowie przynależący do narodu wybranego, ale z drugiej strony jeszcze bardziej uświadamiają sobie, gromadząc się na modlitwie, że skoro Boga ogarnąć nie mogą niebo i ziemia, jak mówi autor tej księgi, tym bardziej nie można szczelnie zamknąć Pana Boga we wnętrzu świątyni. Oznacza to bynajmniej, że to, co dzieje się we wnętrzu świątyni, jakby ze swej natury jest przeznaczone po to, aby rozprężać się w przestrzeni ludzkiej egzystencji i wydobywać się wraz z ludźmi, którzy ze sprawowanych tu czynności udają się do swoich zadań, życiowych wyzwań, odkrywają swoje powołanie, piszą indywidualne, zbiorowe, historyczne losy. Święty Paweł w liście do Koryntian jeszcze bardziej podkreśla wartość Kościoła zbudowanego na fundamencie żywych kamieni. Wy jesteście uprawną rolą Bożą i Bożą budowlą. W ten sposób podkreślając, że to, co dokonuje się w Kościele, jest czymś, co stanowi zaczyn, który ma jeszcze bardziej rozrastać się w ludzkich sercach i między ludźmi. Gdy doświadczaliśmy niedawno w dramatyczny często sposób epidemii, mogliśmy odkryć między innymi tę misję człowieka, a zwłaszcza naszych domów, rodzin, gdy odkrywaliśmy, pozostając w epidemicznej izolacji, że nasze domy, że nasze rodziny mają być domowym kościołem. I wtedy mogliśmy w tak niezwykły sposób, między innymi czerpiąc z bogatego doświadczenia narodu wybranego, pielęgnować to, co Boże w naszym domu. Ta epidemiczna izolacja mogła stać się dla wielu z nas niezwykłą okazją do tego, by odkryć, czym, albo lepiej kim jako sakrament jest Kościół.
Gdy usłyszeliśmy słowa Pana Jezusa, który jeszcze bardziej zwrócił naszą uwagę na troskę o czystość domu Bożego, gdy byliśmy świadkami, jak powypędzał i porozrzucał powypędzał bankierów, handlarzy i porozrzucał stoły, na których dokonywali swojego handlowego procederu, myślimy sobie o tym wszystkim, co może uczynić Kościół niezdatnym do służby Bożej, albo może jeszcze bardziej o tym, co powinien każdy z nas zrobić, żeby Kościół był prawdziwie mieszkaniem Boga. Jak to zrobić, kiedy przychodząc do Jego wnętrza, sami grzeszni jesteśmy? Dzisiaj jak nigdy dotąd wyjątkowo nachalnie, mocno, czasami wręcz nieuczciwie przypomina nam o tym świat, samemu zapominając o własnej grzeszności, ale można i z tego skorzystać, by jeszcze głębszego znaczenia nabrać temu, co mówimy na początku każdej mszy, bijąc się w swoje, a nie cudze piersi. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. I wtedy jeszcze bardziej wybrzmiewają słowa Pana Jezusa. Gorliwość o dom Twój pochłonie mnie, albo jak w innym tłumaczeniu usłyszymy, pożera mnie. To jest doskonały akcent, aby odnieść to do zaangażowania nas tu obecnych w życie Kościoła. Duszpasterzy, kapłanów, osoby konsekrowane, świeckich. Czy pożera nas gorliwość o Kościół? Dzisiaj niejednokrotnie jesteśmy bezradni wobec faktu, iż ci, którzy Kościołowi się przyglądają, są wśród nich życzliwi i nieżyczliwi, ale nie rozumiejąc do końca Kościoła albo chcąc go zrozumieć, spoglądają raczej na nasze czyny niż na naszą wiarę, bo przecież sami nie mając łaski wiary, trudno, żeby ją dostrzegli. Zatem w myśl tego dobrze znanego nam powiedzenia, pokaż mi Twoje uczynki, a powiem Ci, jaka jest Twoja wiara, szukają po tym, jak żyjemy, co mówimy, drogi do odnalezienia wiary w naszych sercach i w swoich sercach. I chociaż moglibyśmy długo dyskutować na temat, ile w tych poszukiwaniach jest uczciwości, a ile chęci właśnie zniszczenia tej świątyni, którą jest w ludzkich sercach Bóg, to bynajmniej nie zwalnia nas to ze szczerej refleksji nad tym, na ile jestem tym, który przykłada się do troski o dom Boży.
Może posłużyć na koniec za pewną pomoc w tej refleksji, w tej próbie odpowiedzi na to pytanie i znalezieniu swojego miejsca w tym Kościele i odnalezienia Kościoła takim, jaki jest, a nie jaki mi się wydaje, który daje mi w swym prezencie, darze kochającego serca sam Bóg, to, do czego doszedł duchowny i poeta, pisarz Carlo Carretto. Przeżył wiele lat na pustyni afrykańskiej, mieszkając wśród Tuaregów. Tłumaczył dla nich Pismo Święte, pisał książki, modlił się i zwyczajnie żył. Pod koniec życia wrócił do Włoch, gdzie zamieszkał we wspólnocie zakonnej Małych Braci Jezusa. Pewnego dnia spotkał się z publikacją zatytułowaną Szukałem, lecz nie znalazłem. Była to książka napisana jako polemika ze słowami Pana Jezusa: szukajcie, a znajdziecie, z kazania na górze. Autor twierdził, że jego uczniowie poszukiwanie Boga, jego uczciwe poszukiwanie Boga nic nie dało. Między innymi powołując się na postawę tych, którzy Kościół stanowią. Dla niego rada Jezusa była prawdziwa w swoich poszukiwaniach, mimo jednak wielu rzeczy, które wskazywałyby na wielkość Boga. Ostatecznie zniechęcił się postawą tych, którzy za Kościół się uważali. Carlo Carretto Kościół, chcąc przyjść z pomocą temu zagubionemu człowiekowi, który być może szczerze poszukiwał odpowiedzi na pytanie, kim jest Kościół i jak w Kościele obecny jest Bóg, sam odbył na nowo drogę, którą wydawało się, że miał już za sobą, i podzielił się z nim osobistą refleksją. Może Kościół utrudniać niektórym ludziom uwierzenie w Boga i czyni to przez grzech swoich członków. Carlo Carretto przyznaje to z rozbrajającą szczerością, ale też twierdzi, że to nie wszystko. Dlatego jego książka łączy w sobie głęboką miłość do wiary i Kościoła z odmową przymykania oczu na bardzo realne grzechy i wady chrześcijan, nawiązując do postawy Pana Jezusa z dzisiejszej Ewangelii. W pewnym momencie w swojej książce pisze coś, co można nazwać odą do Kościoła.
Jakże łatwo Cię, Kościele, krytykować, a jednak Cię kocham, pisze. Ile razy cierpiałem z Twego powodu, a jednak ile Ci zawdzięczam. Nieraz myślałem o Twoim końcu, a tak potrzebna mi jest Twoja obecność. Tyle razy gorszyłem się Tobą, a jednak dałeś mi poznać, czym jest świętość w Kościele. Nie znalazłem w świecie niczego bardziej wstecznego, skompromitowanego i fałszywego, a jednocześnie niczego bardziej czystego, hojnego, pięknego i uduchowionego. Ile razy chciałem zatrzasnąć przed Tobą drzwi mojej duszy, a jak często się modliłem, aby mi dane było uwierzyć w Twych bezpiecznych ramionach. Nie mogę uwolnić się od Ciebie, bo jestem Twój, chociaż przecież nie jestem całkiem Tobą, ale Tobą się staję. A zresztą dokąd miałbym pójść? Budować jakiś inny kościół? Zbudowałbym go przecież z tymi samymi błędami, bo są to błędy, które noszę w sobie samym, bo są to błędy ludzi, którzy do Kościoła należą, a nie Ciebie, który Kościół powołałeś. I gdybym zbudował taki Kościół, to byłby to mój Kościół, a nie Kościół Jezusa Chrystusa. I kończ. Jestem wystarczająco stary, by wiedzieć, że nie jestem lepszy od innych. Ta pokorna konstatacja Carlo Carretto staje się być może i dla niejednego z nas zachętą do tego, by nie tyle w Kościele widzieć, jak to niektórzy dzisiaj mówią, Chrystus tak, Kościół nie, przedmiot kontestacji, ale by jeszcze bardziej odkryć, im więcej czuję, może przede wszystkim w sobie, braków, że Kościół właśnie dany jest po to. Gdybyśmy byli świętymi, byłby niepotrzebny. Gdybyśmy byli doskonali, byłby niepotrzebny. I właśnie to znaczą namaszczenia ołtarza, ścian, byśmy wchodząc do wnętrza tego domu Bożego dali się przeniknąć świętością Boga, który w nim mieszka. Czyż nie wiecie, że jesteście świątynią Boga i że Duch Boży mieszka w was? Oto prawdziwa definicja Kościoła. Czy potrafię ją przyjąć?